Zabieg mezoterapii igłowej polega na śródskórnym podawaniu substancji aktywnych. Mezoterapia to zabieg z zakresu kosmetyki estetycznej, na który warto jest zdecydować się już przed trzydziestym rokiem życia. Zabieg ma działanie regenerujące, rewitalizujące, uelastyczniające oraz bardzo silnie nawilżające. Wstrzykiwany preparat, tak zwany mezokoktajl, błyskawicznie pobudza procesy produkcji kolagenu i elastyny, co również wpływa na regenerację naskórka. Efekty zazwyczaj widoczne są już po pierwszym zabiegu. Lecz jeżeli chcemy uzyskać lepsze rezultaty, należy wykonać zabieg w serii trzech sześciu zabiegów pomiędzy siedem a czternaście dni w zależności od wybranego preparatu. Istnieją również przeciwwskazania do zabiegu, takie jak ciąża, karmienie piersią, aktywna opryszczka, infekcje bakteryjne, choroby nowotworowe, niewyregulowana cukrzyca, przyjmowanie leków przeciwzakrzepowych oraz alergie na substancje zawarte w preparacie.